Mamy nakaz przeszukania i aresztowania. Wyjdź na mój głos z podniesionymi pustymi rękami.
A więc od tej chwili jesteś aresztowany. Mamy zarzuty otwartego aktu morderstwa.
Było zlecenie na niego.
Dobrze, a jakie było to uzasadnienie?
Bo ktoś, nie wiem, czy to był mężczyzna, przeciwko któremu zeznawał, starał się o zwolnienie warunkowe. I według nich, żeby on to dostał, Kenneth musiał zniknąć.
Jest tuż przed 1:00 w nocy w Elks Lodge w Albuquerque, Nowy Meksyk, gdzie widać ludzi rozmawiających i tańczących, zanim ten mężczyzna widoczny tutaj rzekomo decyduje, że to dobry moment, by śmiertelnie zakończyć długoletnią urazę. Spójrzcie na to nagranie z monitoringu, które według śledczych pokazuje 46-letniego Teodora Tonego na chwilę przed dokonaniem śmiertelnego postrzelenia. Podejrzany swobodnie podchodzi w stronę parkietu, po czym na chwilę znika z pola widzenia kamery. Jednak po kilku sekundach Teodor wraca, na chwilę zatrzymuje się, by porozmawiać z innym gościem, a następnie kieruje się w stronę łazienki. Tymczasem przyszła ofiara pojawia się w kadrze. To 40-letni Kenneth Ellis, który według śledczych zeznawał przeciwko synowi Teodora w procesie o zabójstwo prawie dekadę wcześniej. Widać, jak Kenneth obejmuje innego gościa, po czym idzie do stolików. Kilka sekund później Teodor znów pojawia się i wychodzi z pola widzenia kamery. Po ostatnim uścisku Kenneth wychodzi z nocnej imprezy tanecznej. Wtedy, jak twierdzą śledczy, Teodor wyciągnął broń i śmiertelnie postrzelił go w głowę. Kilka sekund później podejrzany zostaje uchwycony przez inną kamerę monitoringu, jak w pośpiechu opuszcza miejsce zdarzenia. Śledczym zajmuje mniej niż dzień, aby namierzyć Teodora w pobliskim kompleksie apartamentów.
Mamy nakaz przeszukania i aresztowania. Wyjdź na dźwięk mojego głosu z rękami uniesionymi do góry i pustymi. Tu policja z Alabamy. Mieszkańcy. Musimy przeszukać waszą posesję. Wyjdźcie na zewnątrz, kierując się moim głosem, z rękami uniesionymi do góry i pustymi. Stosując się do moich poleceń, gwarantuję wam bezpieczeństwo.
Tak, jeśli macie jakieś psy, wyprowadźcie je, ale wyjdźcie. Nic więcej.
Pospieszcie się.
Policja nie opublikowała nagrania z aresztowania Teodora, ale detektyw relacjonuje, co się rzekomo wydarzyło w wywiadzie przedprocesowym.
W tym momencie, gdy mieliśmy już nakazy przeszukania i aresztowania pana Toniego, został opracowany plan, aby detektywi wraz z innymi wspierającymi śledczymi przeprowadzili otoczenie i wezwanie do poddania się. Personel taktyczny także nas wspierał. Otoczenie i wezwanie do poddania się polega na utworzeniu wewnętrznego kordonu wokół mieszkań. Stosujemy dystans i osłony, by zapewnić maksymalne bezpieczeństwo podczas zatrzymań. Ogłoszenia przez megafon są kierowane do mieszkań, a konkretnie do pana Toniego i tak właśnie było w tym przypadku. I pan Toni wyszedł. Był posłuszny, został zatrzymany.
Detektyw informuje, że Teodor został spokojnie zatrzymany i tam go spotykamy.
Hej, bardzo przepraszam za czekanie. Poprawiam tutaj jeszcze kilka rzeczy. Wszystko w porządku u ciebie? Chcesz, żebym do ciebie zajrzała i przyniosła ci wodę albo coś? Okej, super. Więc zróbmy tak, daj mi jakieś 5-10 minut i wrócę tutaj. Zabiorę cię do pokoju. Jeśli chcesz, porozmawiamy.
Nie chcę o tym rozmawiać.
Okej. Wciąż mamy nakaz przeszukania, który musimy wykonać, dobrze? Został już podpisany przez sędziego na pobranie twojego DNA. Więc to będą tylko odciski. Zrobimy ci odciski palców do sprawy oraz pobierzemy wymaz z ust, dobrze?
Co?
Na potrzeby twojego DNA.
Dlaczego?
O, więc jeśli chcesz porozmawiać, możemy porozmawiać tutaj.
Wciąż nie będę kłamał.
Tak. Więc w tej chwili jesteś aresztowany. Postawiono nam zarzuty morderstwa.
Co?
Tak, proszę pana, dlatego pobierzemy twoje DNA. Zostało to już podpisane przez sędziego. Słyszałam, że byłaś spokojna wobec niego. Doceniam twoją współpracę. Proszę, nie walcz z nami.
Jeśli tak jest, potrzebuję adwokata i nie chcę o tym rozmawiać.
W porządku, już to powiedziałaś, więc nie będę cię przesłuchiwać, dobrze? Ale nadal muszę pobrać twoje DNA. To już jest dokument prawny podpisany przez sędziego, dobrze? Daj mi kilka minut, potem się tym zajmiemy. Okej.
Teodor odmawia rozmowy i żąda adwokata, zanim policja wróci, by odprowadzić go do innego pokoju na pobranie odcisków palców i wymazów DNA.
Robimy postępy, już prawie skończyliśmy, dobrze? Więc tak zrobimy, wykonamy ten nakaz, a potem pójdziemy.
W porządku, proszę pana. Muszę tylko zrobić panu kilka zdjęć, dobrze? Dobrze, na razie zdejmujemy mu kajdanki. Muszę tylko odczytać te odciski i inne rzeczy. Popraw kieszenie, jeśli musisz. Michale, czy możesz stanąć tutaj przy tej ścianie?
Przeszukanie kartoteki kryminalnej Teodora ujawnia liczne zarzuty napaści i pobicia, z których niektóre dotyczyły użycia niebezpiecznej broni. Następnie jeden z funkcjonariuszy pyta o uraz na ręce podejrzanego.
Ugryzł mnie pies.
O nie. To był duży pies? Ała. Mój chihuahua mnie gryzie, ale nie ma zębów.
Gdy funkcjonariusze wciąż przetwarzają podejrzanego, kilka dni później zgłasza się jeden ze świadków.
Masz do mnie pytania dotyczące tej sprawy, na które mogłabym odpowiedzieć?
Więc słyszałem i właśnie dlatego po prostu to mi nie pasowało. Rozmawiałem z jego siostrą, która była z nią w kontakcie. I powiedziała im, że to jest jego siostra i jego mama.
Dlaczego?
Było na niego zlecenie.
Dobrze. Jakie było uzasadnienie?
Ponieważ ktoś, nie wiem, czy to byli ci mężczyźni, przeciwko którym zeznawał, Starał się o zwolnienie warunkowe.
Okej.
I według nich, żeby to się stało, żeby on mógł to dostać, Kenneth musiał zniknąć. Wiem, że prawnie to tak nie działa, ale dlaczego miałbyś mówić to rodzinie? Rozumiesz, o co mi chodzi?
Tak.
Nie wiem.
Więc, żeby osoba, przeciwko której zeznawał, mogła wyjść na zwolnienie warunkowe, Kenneth musiał zniknąć. Kto jest jego siostrą?
I
Jak to się literuje? Och, racja, już to omawiałyśmy. Masz jej numer telefonu, czy jakoś inaczej się z tobą kontaktuje?
mam jej numer.
Okej. Też to słyszałam. Okej, no tak w skrócie. Muszę przejrzeć rozmowy z więzienia, by zdobyć te informacje, no to zajmie mi trochę czasu. Ale jeśli usłyszysz coś jeszcze takiego, proszę daj mi znać, dobrze? Wiem, że jest dużo plotek i różnych rzeczy. Oczywiście wiemy, kto to zrobił, po prostu szukamy motywu. Oczywiście znamy część tego, tak myślę. Jestem pewna, że znamy część tego. Potrzebuję tylko reszty, to by było dobre.
Świadek potwierdza podejrzenia śledczych. Teodor miał wybrać Kennetha za cel, za zeznania przeciwko członkowi rodziny.
Tak, właśnie dlatego, no bo po co miałbyś mieć taki szczegół?
Tak.
I jesteś przyjacielem wszystkich zaangażowanych osób.
Tak.
Więc to mi po prostu nie pasowało. Później też nie próbuję, jeszcze raz, nie próbuję tego zwalać na nią, ale to
Tak. Wiem, że ludzie rozmawiają tylko nie z właściwą osobą, ale na pewno się dowiem. Dojdę. Dojdę do sedna. Dlaczego? Co się stało i czy ktoś jeszcze jest zamieszany, zostanie oskarżony. Jeśli ktoś to zaplanował, żeby Kenneth tam był tej konkretnej nocy, dowiem się o tym i ta osoba zostanie oskarżona o morderstwo pierwszego stopnia i spisek. Nawet jeśli nie strzelili, każdej zamieszanej osobie postawię zarzuty, jeśli ustalę prawdę.
dobrze, mam nadzieję.
Zupełnie w porządku. Ojej, dobrze, wezmę to za ciebie. Wyjdź tędy.
Następnie detektyw rozmawia z kolejnym świadkiem, który twierdzi, że był tam w noc śmiertelnej strzelaniny.
Chciałem z tobą porozmawiać, bo słyszałem, że widziałeś, co się stało, bo byłeś tam na miejscu.
Nie, byłem tam, byłem w moim magazynku.
No, I was in my storage room. That's where the money and me and the bartender.
Tam były pieniądze, ja i barman byliśmy tam, przebieraliśmy się i usłyszałem strzał, wyszedłem i powiedziałem, oho, ktoś przebił balon. Otworzyliśmy drzwi i wyszliśmy, a facet leżał na podłodze.
The door out, and the guy was laying on the floor. And I said, no, it's not a shot.
Powiedziałem, a ona na to, nie, to nie był balon, to był strzał. Spojrzałem, a facet leżał na podłodze. Powiedziałem, zamknij drzwi, bo nie wiem, czy jeszcze będą strzelać.
Zamknęliśmy drzwi i wróciliśmy tam, ja i ona, na kilka minut. Potem ludzie wybiegli na zewnątrz, krzycząc, więc wyszedłem z powrotem i Tak po prostu było. Nie widziałem strzelaniny ani niczego podobnego.
I świetnie, więc przepraszam, po prostu jest dużo nagrań do przejrzenia. Jeśli po dokładniejszym obejrzeniu tych nagrań będę miał jakieś pytania, czy mógłbym do pana zadzwonić ponownie?
W porządku, proszę pani, bo i tak mnie pani nie zobaczy na tych nagraniach, chyba że później, bo nawet mnie tam nie było.
Czy po tej strzelaninie, która miała miejsce, słyszał pan, kto strzelał?
Powiedziano mi po prostu przez kilka osób, że jak on się nazywa? Zapomniałem jego imienia, ale ten, który strzelał, powiedziano mi przez kilka osób, że to on strzelał.
Dobrze, czy znasz jego, czy pamiętasz jego imię?
Nie, Tony, ja nie. Wydaje mi się, że to Tony.
Śledczy przyznali, że świadkowie bali się zgłaszać z powodu strachu przed odwetem. W innym przesłuchaniu przedprocesowym kolejna świadek przedstawia swoją wersję wydarzeń.
Więc byłaś w barze, kiedy to się stało?
Właściwie nie byłam w barze w czasie strzelaniny. Właśnie wróciłam do naszej szatni, żeby odebrać resztę, więc tak naprawdę niczego nie widziałam.
O, czy coś usłyszałaś?
Tak, usłyszałam jeden głośny huk, brzmiało to trochę jak pękający balon.
Co się stało po tym, jak to usłyszałaś?
Po usłyszeniu huku spojrzałam na kierownika baru i zapytałam, wiesz co to było? Co się stało? I wtedy wyszliśmy zza rogu z naszej szafki na alkohol i wtedy zobaczyłam, że wszyscy stoją wokół. Zapomniałem imienia tego, który został postrzelony. Widziałem, jak upadł przy disc jockey.
Więc pan Ellis nie leżał jeszcze na ziemi, gdy wyszłaś.
Niekiedy przyszedłem, on stał, trochę się chwiał, a potem po prostu upadł.
Kogo widziałaś w jego pobliżu w tym czasie?
Było tam dużo ludzi, ale jedyną osobą, którą najbardziej pamiętam, była, jak sądzę, jego żona albo dziewczyna.
Teodor został później uznany za winnego morderstwa pierwszego stopnia i skazany na dożywocie.
Tak, tym razem. A tutaj są te, które są zapisane, więc się przygotowujemy.
Tylko te cztery.
Możesz skorzystać z toalety, jeśli znów założę ci kajdanki?
Szybko to wezmę i spotkam się z tobą tam na zewnątrz.
Dziękuję za współpracę, doceniam to.